Są ludzie, którym się wydaje, że fotografia to pstrykanie zdjęć. Ot cyk i jest. Ale są też tacy, którzy chcą poświęcić wiele ze swojego życia po to, by ich zdjęcia zachwycały, inspirowały, ciekawiły, szokowały. Przed tymi mozolna droga. Najpierw trzeba się nauczyć swojego narzędzia, czyli aparatu. Potem trzeba opanować mnóstwo pojęć, które początkowo wydają się równie abstrakcyjne, co fizyka kwantowa. Trzeba zrozumieć głębię ostrości, wszystkie te preselekcje czasu, przesłony i pojąć, czym jest kompozycja, jak składać różne elementy ze sobą, jak widzieć kolory. A na koniec najtrudniejsze. Nauka malowania światłem i posługiwania się nim jak pędzlem w rękach mistrza malarstwa. Czasami jest trudno, czasami jest niewdzięcznie. Ale przy odrobinie zaangażowania i wytrwałości w końcu przychodzi moment, w którym otwiera się nowa, zachwycająca perspektywa. Taka, w której twoje zdjęcia zaczną cię cieszyć i budzić podziw u innych. Per aspera ad astra. Przez trudy do gwiazd. A my jesteśmy od tego, żeby cię w tym wesprzeć.